Witajcie moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z książką Klara i Słońce Kazuo Ishiguro, książką, która niedawno miała swoją premierę. Książka jest o Klarze. Klara jest androidką i poznajemy ją, gdy trafiła właśnie do sklepu i ma zostać wkrótce sprzedana. Po pewnym czasie pewna rodzina ją kupuje i Klara ma być androidką, która będzie opiekować się pewną dziewczynką, która jest chora. I sam początek tej książki moim zdaniem był bardzo interesujący, bo poznajemy Klarę, poznajemy jej sposób myślenia, poznajemy sposób, w jaki Klara postrzega świat. Poznajemy jej przemyślenia na temat ludzi, poznajemy jej naiwność i moim zdaniem ten początek książki był taki bardzo interesujący, mi uśmiech z twarzy nie schodził, bardzo przyjemnie mi się ten fragment książki czytało. Gdy Klara trafia do tej rodziny, od razu staje się jasne, że ta androidka ma być swego rodzaju taką opiekunką tej chorej dziewczynki, ma się nią zajmować, obserwować, czy wszystko z nią w porządku i tak dalej. Poznajemy także rzeczywistość, jaką wykreował autor tej książki, bo rzecz dzieje się w nieokreślonej przyszłości. W świecie tym nastąpiły pewne zmiany, które poznajemy. Moim zdaniem są one dosyć ciekawe. Nie są oczywiste, ale są ciekawe i te wątki, które dotyczą naszej przyszłości, także czytało mi się z dużym zainteresowaniem. Między innymi dowiadujemy się, dlaczego dziewczynka jest chora i w pewnym momencie poznajemy powód, dla którego tak naprawdę ta androidka Klara została kupiona. Ja miałam nadzieję, że właśnie w tym momencie ta książka zmieni się z takiej bardzo typowej powieści dla nastolatków w powieść taką bardziej skierowaną dla dorosłego czytelnika. Ta książka jest napisana niesamowicie prostym językiem. Narratorką jest Klara, nasza androidka, i ona opowiada nam swoją historię w bardzo prosty i łatwy, taki przystępny sposób. I początkowo są tu podejmowane tematy bardzo typowe dla nastolatków, takie jak rodzina, pierwsza miłość, stosunki z rodzicami, wybór szkoły, stosunki z rówieśnikami, także początek tej książki sugeruje, że jest to typowa powieść dla nastolatków i tak mniej więcej w połowie tej książki ma miejsce, zaczyna się pewien wątek, poznajemy ten powód, dla którego Klara tak naprawdę została kupiona, po co tak naprawdę ona została kupiona i w tym momencie miałam nadzieję, że ton tej powieści ulegnie zmianie, że ta książka zacznie być taka bardziej dorosła. No ale niestety wątek ten nie jest zbyt mocno rozbudowany, dosyć szybko się kończy i ta książka znowu zaczyna być bardzo mocno młodzieżowa, taką typową książką dla nastolatków. No i myślę, że lektura tej książki zdecydowanie bardziej przypadnie do gustu ludziom młodym, nastolatkom niż ludziom dorosłym. I mimo że występuje tutaj android, mimo że można sobie pomyśleć, że jest to powieść science fiction, to nie jest powieść science fiction, to jest taka typowa powieść obyczajowa, która podejmuje się różnych istotnych, ważnych tematów, jak na przykład miłość, czy rodzicielstwo, czy poświęcenie, ale te tematy, one są ważne i istotne, ale dla ludzi młodych, dla ludzi, którzy wkraczają dopiero w życie dorosłe, no a nie dla osób już dorosłych. Ta książka stawia wiele pytań, wiele istotnych i ważnych pytań, ale są to pytania ważne dla osób młodych, dla nastolatków. I ja jako osoba dorosła, ja nie miałam żadnych problemów z odpowiedziami na te pytania. Dla mnie te odpowiedzi były oczywiste. Myślę, że dla nastolatków będzie to bardzo dobra lektura, wręcz genialna lektura, bo młodzi ludzie mogą poszerzyć swoje horyzonty na naprawdę istotne pytania. No ja niestety nie znalazłam w tej książce pytań, które skłoniłyby mnie do głębszych refleksji. Ta książka stawia pytania, które dla mnie, na odpowiedzi na które są bardzo oczywiste. Spotkałam się ze stwierdzeniem, że książka ta jest próbą przypomnienia nam istoty człowieczeństwa. Na okładce możemy przeczytać: Odwieczne pytania o to, co człowieka jako jednostkę czyni istotę wyjątkową. Czy jest coś takiego jak ludzka dusza? Czy jedną osobę można zastąpić drugą? I wreszcie najważniejsze, czym jest miłość? I no brzmi to bardzo dorośle, bardzo ciekawie. Spodziewamy się książki typowej dla dojrzałego, dla dorosłego czytelnika. No niestety, ale ja uważam, że wszystkie te tematy zostały poruszone w sposób typowy dla nastolatków. I zakończenie tej książki także mi się bardzo nie spodobało. Oczywiście nie mogę Wam nic na ten temat powiedzieć. No, zakończenie tej książki mnie rozczarowało. No, jestem niezadowolona z zakończenia tej książki. No ja, sięgając po tę książkę, spodziewałam się książki skierowanej dla dorosłego, dla dojrzałego czytelnika. No i niestety pod tym względem książka mnie bardzo zawiodła, ale uważam, że ta książka nie jest zła. Książkę czyta się naprawdę bardzo szybko, bardzo dobrze, jest napisana bardzo prostym, lekkim językiem. Uważam, że jest to dobra książka, ale mi osobiście coś w niej zabrakło. Czuję pewnego rodzaju niedosyt i uważam także, że ta pozycja będzie genialną książką dla nastolatków, dla osób tak 15, 16 plus, dla uczniów szkół średnich. Dorośli oczywiście także mogą po tę książkę sięgnąć, no ale myślę, że tak jak ja mogą się zawieść, mogą poczuć się zawiedzeni. Ja tę książkę bardzo serdecznie polecam nastolatkom. Myślę, że będzie to dla nich świetna, wręcz genialna książka. Myślę, że takim osobom ona się bardzo spodoba, że mogą naprawdę wiele z niej wyciągnąć z lektury tej książki, że dla tych osób ta pozycja będzie bardzo wartościowa. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, no niestety nie do końca. Myślę, że te wszystkie tematy, które, zdecydowana większość tematów, która jest poruszana w tej książce, dla osób dorosłych, no to nie jest nic specjalnie ciekawego. Także moi kochani, jeżeli macie dzieci w wieku nastoletnim, dzieci w szkole średniej, myślę, że warto im tę książkę podsunąć. Sami, no też możecie oczywiście tę książkę przeczytać, ale nie musicie. Jak macie ochotę, to jak najbardziej, ale nie spodziewajcie się po tej pozycji niczego wyjątkowego. Moi kochani, to już będzie wszystko, co mam Wam do powiedzenia na temat tej książki. Dziękuję za razem spędzony czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!